Dziś na kanale Technologii kręcimy rowerem w zimie, czyli wszystko, co chcielibyście wiedzieć o trenażerach rowerowych, ale nie miał kto Wam o tym opowiedzieć. I słuchajcie, skąd taki odcinek u nas na kanale o technologii? No powody są dwa. Pierwszy jest oczywisty, bo chcemy nagrywać o tym, czym się sami naprawdę jaramy. I w ten sposób Łukasz co jakiś czas nagrywa Wam treści o gitarach. Dawid o cebulackich elektrykach albo na przykład o gotowaniu leczo. No a ja co jakiś czas też przedstawiam Wam różne treści rowerowe i tak też jest w tym przypadku. I myślę, że takich treści u nas na kanale będzie też trochę więcej. No i po drugie, słuchajcie, samych technologii w rowerach jest coraz więcej. Tak jak ja sobie liczę, ja w tym rowerze ładuję aż 6 rzeczy, zanim wyjdę z tym rowerem na dwór, czyli są to konkretnie pedały z pomiarem mocy, jest to napęd Di2, jest to licznik rowerowy, lampka, radar z tyłu, no i jeszcze lokalizator ukryty też w tym rowerze. No i słuchajcie, jak żyć z tym rowerem zimą, kiedy jest ciemno, kiedy jest wszędzie sól, kiedy mamy śnieg, kiedy mamy błoto pośniegowe i do tego jeszcze smog w miastach? No nie ma lekko. Większość osób odstawia rower do piwnicy i wraca do tego tematu dopiero na wiosnę, a przez zimę wiadomo, noga się nie zrobi. No ale może właśnie zrobi, dlatego dzisiaj porozmawiamy sobie o trenażerach, czyli o opcji takiej treningowej, którą można stosować u siebie w domu, w swoim własnym domowym zaciszu. Powiem Wam, jakie są typy trenażerów, jak do tego podejść, na co uważać, co do nich dokupić, żeby to miało ręce i nogi, a czego nie kupować. No i powiemy sobie też, co zrobić, żeby z tym całym Majdanem żona nie wyrzuciła Was z domu. Partnerem tego odcinka jest Sprint-rowery.pl. To właśnie chłopaki ze Sprintu dostarczyli nam tę karbonową szosę Polygon Helios A7 105 Di2. Mega, mega fajna maszyna. I w tym filmie pojawi się fragment z lokowaniem oferty Sprintu, ale do tego przejdziemy sobie dopiero za chwilę. No i słuchajcie, jak chcecie sobie zimą pokręcić, to opcje macie tak naprawdę cztery, ale tylko jedna jest moim zdaniem sensowna. Pierwsza opcja to pójście na siłownię i skorzystanie z tego takiego rowerka biegowego, które zawsze gdzieś tam są. No ale umówmy się, no nie po to inwestowaliście w tą swoją karbonową szosę, żeby teraz jeździć na jakimś rowerku na siłowni, prawda? No więc trzeba pójść w trenażer, czyli coś, co możecie postawić u siebie w domu, wpiąć do tego swój własny rower i w ten sposób trenować. I jaki wybrać trenażer? Mamy trzy opcje. Pierwsza to jest trenażer rolkowy. To jest taki najprostszy model, który składa się tak naprawdę z trzech rolek. Stawiacie na nim rower, on nie jest w żaden sposób przymocowany. No i jeździcie i liczycie na to, że się na tym nie zabijecie. Podobno są osoby, które nie wybiły sobie na tym zębów, ale moim zdaniem to jednak tylko legendy. Druga opcja, trenażer magnetyczny. To jest o tyle ciekawe, że one często pojawiają się nawet w jakichś Lidlach czy Biedronkach. Ich ceny są bardzo niskie, bo kosztują od 300 do 500 zł. Także niby sensownie, ale w praktyce jest to opcja dla psychopatów. Albo dla tych wszystkich takich hardych zawodników, którzy całą zimę potrafią trenować na siłowni, jeść tylko kurczaka i ryż i się tym w ogóle nie nudzą. O co w tym chodzi? Główną częścią takiego trenażera magnetycznego jest taka rolka, którą dociskacie do tylnego koła, no i po prostu kręcicie. Tylko tak, tam w tanich modelach nie ma koła zamachowego, czyli jeżeli przestaniecie kręcić, no to nie ma takiej inercji, nie ma tego bezwładu. Poza tym opór tego trenażera regulujecie taką zwykłą śrubą dociskową, więc trudno tutaj robić jakieś takie treningi na przykład interwałowe, Jeszcze trudniej symulować na przykład zjazdy, podjazdy. Generalnie tak jak sobie ustawicie, to z taką mocą, z takim oporem będziecie jeździć przez cały czas. No i wyobraźcie sobie, że przez godzinę jeździcie po prostu w miejscu, na tej samej intensywności, jeszcze bez żadnej jakiejś smart aplikacji w tle. No mówię, dla mnie to opcja tylko dla jakichś psychopatów. Dlatego ja polecam trenażer Direct Drive tak zwany, albo Smart trenażer. Moim zdaniem to jest jedyna sensowna opcja, chociaż też to nie jest rzecz dla osób całkowicie zdrowych psychicznie. No ale jednak jeżeli chcielibyście potrenować w domu na prawdziwym rowerze, to jest najlepsze, co możecie mieć. Natomiast trzeba na to wydać już znacznie więcej kasy, bo takie trenażery, ich ceny zaczynają się od około 1400 zł. A jeżeli chcielibyście kupić taki model, który Wam wystarczy na lata, żeby kupić raz i mieć spokój, no to jednak te 2000 albo trochę powyżej 2000 zł trzeba na to wydać. Ja sam mam taki trenażer, używam go. Sam go kupiłem przed ubiegłą zimą, używałem go właśnie w sezonie zimowym, teraz do niego wracam. Ja akurat zdecydowałem się, to ciężkie, na ten model, czyli Wahoo kickr Core. Taki powiedzmy podstawowy model, bez jakichś wielkich fajerwerków, ale też z drugiej strony już ma wszystko to, co jest niezbędne. No i wydaje mi się, że jak na potrzeby moje czy większości innych osób jest to już w zupełności wystarczający model. Jak to działa i o co tutaj chodzi? No zobaczcie, taki trenażer jest dosyć prostym urządzeniem. Mamy tutaj część z taką zębatką, zaraz sobie o niej powiemy. Tutaj wpina się rower bez tylnego koła, no a tutaj mamy takie bardzo, bardzo ciężkie koło zamachowe. I to wszystko jest ustawione na dwóch nóżkach. No i łączy się z jednej strony z energią, po prostu wpina się to do prądu, z drugiej strony bezprzewodowo z aplikacjami, dzięki którym trenowanie jest po prostu fajniejsze. Zaczynamy od odkręcenia koła z waszego obecnego roweru. W tym celu po prostu wykręcacie ośkę z tylnego koła. No i już to koło tylne możecie sobie zdjąć. Dobra, koło mamy zdjęte. Odkładamy je sobie bezpiecznie na bok i cały rower możemy teraz zamontować na trenażer. Rower zamontowany na osi, teraz wystarczy tylko właśnie dokręcić tę ośkę, którą wcześniej wykręciliśmy z tylnego koła. Jak widzicie, sprzęt jest już zamontowany, teraz tylko musicie zobaczyć, czy wszystko działa, kiedy kręcicie pedałami. No ja słyszę, że przerzutki chcą zmienić bieg na inny, także musicie po prostu dostosować położenie przerzutek, żeby nie chciały one zmieniać tego biegu, żeby on był założony na stałe i żeby nic mówiąc w skrócie nie ocierało. Jak widzicie, sprzęt jest już zainstalowany, mamy wyregulowaną przerzutkę, więc tak to właśnie wygląda. Zamiast tylnego koła mamy po prostu trenażer.
I partnerem tego odcinka jest Sprint-rowery.pl. To właśnie oni dostarczyli nam tę platformę testową, ten właśnie rower, na którym sprawdzamy różne rzeczy technologiczne. Ale w ofercie Sprintu są oczywiście też trenażery. I to nie tylko takie stare i niemodne jak mój, czyli ten wahoo kickr core pierwszej generacji, ale też najnowszy wahoo kickr core generacji drugiej. Mamy tam udoskonaloną konstrukcję, lepszą łączność, no i adapter Zwift Cog plus Click w cenie trenażera, bez żadnych dopłat. Do tego udoskonalone nóżki, łatwiejszą konfigurację, no i lepszą współpracę z monitorami tętna. I kupując ten trenażer w sklepie Sprint-rowery.pl dostaniecie aplikację Zwift zupełnie za darmo na cały miesiąc. Do tego polecam Wam zakup maty pod trenażer, moim zdaniem rzecz absolutnie niezbędna. Po pierwsze poprawi Wasz komfort, po drugie zabezpieczy Waszą podłogę, no i po trzecie sprawi, że żona Was nie zabije i nie pogoni z domu z całym tym majdanem. Także rzecz warta każdych pieniędzy. Takie maty również znajdziecie w ofercie Sprint-rowery.pl. No i warto wybrać zestaw, czyli trenażer plus matę, ponieważ dzięki temu otrzymacie 30% zniżki na zakup akcesoriów profesjonalnej firmy rowerowej RWR. A w ofercie m.in. lampki, które zapewnią Wam bezpieczeństwo na drodze i zwiększą Waszą widoczność, pompki, klucze, smary oraz wszystko, co pozwoli Wam przeserwisować Wasz rower w sposób profesjonalny, zabezpieczając go na jesień. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej i skorzystać z promocji, odpowiednie linki znajdziecie w opisie tego filmu. Dobrze, więc o co chodzi z takim trenażerem, jak to działa i dlaczego ja właściwie postawiłem to w salonie przed telewizorem. Zacznijmy od części takiej mechanicznej. Taki trenażer bardzo wiernie symuluje prawdziwą jazdę na rowerze, bo umożliwia Wam zmianę biegów, umożliwia Wam symulowanie podjazdów, zjazdów. To ma też wbudowany miernik mocy, więc możecie sobie zaprogramować trening właśnie pod swoje FTP. No i zasadniczo wrażenia są takie, jakbyśmy naprawdę jechali na tym rowerze. Kiedy przestajemy pedałować, to koło zamachowe nadaje takiej inercji, więc ten rower też stopniowo, nazwijmy to, spowalnia, chociaż oczywiście stoi cały, cały czas w miejscu. No ale właśnie druga część to jest część software'owa, no bo tak jak mówiłem, jest to trenażer koniec końców smart. I o co tutaj chodzi? Ten trenażer łączy się z waszymi urządzeniami, które mają ekran. To może być telewizor, to może być komputer, laptop, tablet, smartfon, właściwie chyba wszystko. I na tych urządzeniach możecie sobie zainstalować specjalne aplikacje do jazdy właśnie na trenażerach, do trenowania. Trzy najpopularniejsze to Zwift, Rouvy i mywhoosh. O nich sobie opowiemy troszeczkę za chwilę. Generalnie są to takie aplikacje treningowo-społecznościowe, taki świat cały w świecie. Jeżeli nie mieliście z nimi styczności, to będziecie naprawdę w szoku, jak bardzo to jest rozbudowane i jak wiele osób z tego korzysta. Podam Wam przykład Zwifta, bo ja go akurat najbardziej znam. W tej aplikacji możecie sobie jeździć wirtualnie z prawdziwymi ludźmi. Są organizowane ustawki różne rowerowe, na przykład w Waszym mieście, ale też na całym świecie, bo możecie jeździć z kolarzami oczywiście z całego świata.
Jeździcie w takiej cukierkowej, rysowanej jakby grafice na właśnie rowerach i w takim Zwifcie macie mnóstwo, naprawdę mnóstwo różnych programów treningowych. Można jeździć sobie po tym fantazyjnym świecie, tak po prostu dla zabawy, zwiedzać go i tak dalej. To jest naprawdę fajna kraina. Można sobie jeździć też po prawdziwych lokalizacjach, na przykład po Londynie i przedmieściach tego miasta, ale możecie też trenować. Mamy tam różne wbudowane treningi, na przykład właśnie interwałowo. To wszystko jest fajnie widoczne i zarówno na ekranie, jak i dostosowane właśnie do roweru. Macie też różne góry, podjazdy, zjazdy. Ta kraina jest naprawdę takim rajem dla rowerzystów, więc tam każdy znajdzie coś dla siebie. Jest też bardzo duży element takiej gamifikacji, to się chyba tak nazywa, czyli zbieramy tam punkty, levele. Możemy sobie upgrade'ować rowery, jakieś tam ubrania nasze kolarskie. Jest tego bardzo dużo. Jeżeli ktoś się wkręci, no to będzie miał taki kolejny bodziec do tego, żeby naprawdę sobie codziennie albo kilka razy w tygodniu pedałować. No i jednak, mimo że mamy do czynienia z taką grą, z taką aplikacją, z takimi cyfrowymi awatarami, no to nie udacie tam kogoś, kim nie jesteście, no bo jednak to wszystko bazuje na prawdziwej sile waszych mięśni, na tym, jaką potraficie wygenerować moc w watach, kręcąc po prostu na waszym rowerze fizycznie u was w domu. No i na przykład w tej takiej polskiej społeczności Zwifta są organizowane takie ustawki z podziałem właśnie na moc generowaną, czyli też na prędkość, jaka będzie założona dla danego przedziału. Jeżeli jesteście kozakami, naprawdę możecie dołączyć do grupy kozaków, którzy tam lecą, jakby jutro miało nie być. Jest też grupa na przykład Coffee Ride, która leci sobie z tempem powiedzmy 2 waty na kilogram masy ciała, czyli no tak powiedzmy nie jest to jakiś tam bardzo duży wysiłek. No i mamy też oczywiście wszystko to, co jest pomiędzy. Tak jak mówiłem, to mierzy wasze waty, więc wy te parametry swoje, zarówno moc w watach, jak i w przeliczaniu na kilogram masy ciała, to wszystko widzicie sobie na żywo, możecie to śledzić. Także każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. No i pamiętajcie, że choć każdy jeździ wirtualnie, to na takiej ustawce te wszystkie osoby, które chcą razem jechać, serio muszą o tej konkretnej godzinie u siebie w domu siąść na rower i zacząć jechać. Mimo że to wszystko jest taką grą, że to jest zdalne, no to jednak fizycznie naraz w danej chwili te osoby muszą jechać, jeżeli chcą w tym Zwifcie jechać razem. I jak to w życiu bywa, ten Zwift jest bardzo fajny, ale niestety jest trochę drogi, no bo kosztuje 650 zł rocznie albo tam około chyba 85 zł miesięcznie. Drugą aplikacją polecaną jest Rouvy. Tam już to działa na innej zasadzie, bo nie mamy takich fantastycznych krain, tylko mamy naprawdę nagrane i pokazywane trasy z prawdziwego świata, różne trasy kolarskie. Możemy je sobie przemierzać, oglądając po prostu nagranie wideo z tej trasy, które dostosowuje się do naszej prędkości i też trenażer z kolei dostosowuje się do tego, co w danej chwili jest na trasie, czy podjazd, czy zjazd i tak dalej. Więc to jest trochę inne podejście, ale też ta aplikacja ma dużo swoich fanów. Niestety też jest to aplikacja kosztowna, kosztuje około 15 euro miesięcznie, ale tam są plany takie podwójne, plany rodzinne, więc trochę sobie można przyoszczędzić.
No i jest jeszcze trzecia aplikacja, która zdobywa mega popularność, nazywa się mywhoosh. Ona jest póki co nadal jeszcze darmowa. Chociaż patrząc na tempo rozwoju tej aplikacji, wcale bym się nie zdziwił, jeżeli tam w końcu jakieś płatności zaczęłyby się pojawiać. To jest taka alternatywa dla Zwifta. To wszystko jest bardzo podobne do Zwifta. Miejscami wręcz można powiedzieć, że chyba kopiuje ta aplikacja właśnie tego oryginalnego Zwifta, no ale jest darmowa, no i dzięki temu ma też wielu użytkowników. I teraz tak, dlaczego ten montaż roweru na trenażer był u mnie aż tak łatwy? Bo ja odkręciłem koło, no i właściwie tyle, przełożyłem sobie rower na trenażer. To dlatego, że ja mam tego wahoo kickr Core właśnie w edycji pod Zwifta. Na czym to polega? Zobaczcie, że ten element to jest tak zwany Zwift Cog i on zastępuje Wam kasetę w tym rowerze. Nie mamy tutaj różnych zębatek, więc nie zmieniacie biegów naprawdę waszymi przerzutkami w rowerze, tylko zmieniacie sobie wirtualnie właśnie na tym Zwift Cogu. I to sprawia, że nie musicie mieć drugiej kasety, którą sobie zainstalujecie właśnie na trenażerze. Nie musicie też wykręcać kasety ze swojego obecnego roweru, więc dużo łatwiej jest ściągnąć rower i wsadzić rower na taki trenażer. Także to jest plus. Tego Zwift Coga możecie sobie odkręcić od trenażera, możecie tutaj sobie nałożyć kasetę dowolną, taką jaką chcecie. No i możecie operować na tym trenażerze poprzez zmianę przerzutek fizycznych w waszym rowerze, tak jak normalnie się jeździ. I wtedy już droga wolna, możecie sobie korzystać z dowolnych innych aplikacji, na przykład właśnie z Rouvy. I teraz jeszcze tak, co kupić, a czego nie kupować na ten trenażer, bo oczywiście jest masa akcesoriów, ale tylko niektóre z nich mają sens. Po pierwsze, mata pod ten trenażer, ten sprzęt jest ciężki. Tutaj mamy do czynienia z kołami od roweru, tu mogą być jakieś smary i tu może być też wasz pot, do czego zaraz sobie dojdziemy. Także taka mata, która zabezpieczy waszą podłogę, jest po prostu niezbędna. Są też takie podstawki pod przednie koło, które powinny wam to wszystko trochę bardziej wystabilizować, ale zauważcie, że one podnoszą wysokość przedniego koła i nie do każdego trenażera po prostu będą pasować. Prześledźcie specyfikację i zobaczcie, czy akurat do waszego trenażera takie coś jest potrzebne. Szczerze mówiąc, u mnie w wahoo kickr Core jest to element, który jest tak naprawdę niepotrzebny. Tutaj też ważna uwaga, jeżeli jeździcie na dętkach, to nic złego nie powinno się stać, ale jeżeli jeździcie na mleku, to uważajcie, żeby przez całą zimę, przez cały ten sezon zimowy to koło nie było w jednej pozycji, bo jeżeli to mleko będzie cały czas na dole i Wam zaschnie, to będziecie mieli na wiosnę fajną przygodę z doprowadzeniem tego do stanu jakiegoś używalności. Więc dobrą praktyką jest przekręcić co jakiś czas to przednie koło, żeby ono było w trochę innej pozycji. Kolejna rzecz niezbędna, temat trochę obrzydliwy, no ale jednak ludzki. Wiatrak. Słuchajcie, jak jeździcie normalnie na rowerze, macie wiatr, który Was chłodzi. Kiedy jeździcie w domu, no to tego wiatru nie ma, a wysiłek macie taki sam, jak nie większy, więc naprawdę uwierzcie, będzie się z Was lało. Dosłownie będzie się z Was lało. Więc ten wiatrak sprawi, że przede wszystkim nie umrzecie na tym rowerze, no i po drugie, że po prostu poprawi jakiś tam Wasz komfort całego tego przedsięwzięcia, więc koniecznie zainwestujcie w wiatrak.
Wiaki? Oczywiście producenci trenażerów powiedzą Wam, że kupcie sobie wiatrak smart. Taki, który też reaguje na to, co jest na ekranie, reaguje na podjazdy, zjazdy, może nawet na jakąś pogodę, która jest wyświetlana w tej aplikacji. Nie wiadomo, co tam jeszcze sobie wymyślą, ale nie idźcie tą drogą. Kupcie sobie najzwyklejszy wiatrak, postawcie go przed sobą, no i tyle. No i w związku z tym potem, z tymi niefajnymi rzeczami, wydzielinami, bardzo ważną rzeczą jest to coś. Niektórzy mówią na to majtki na rower, ale to jest takie zabezpieczenie po prostu. Jest ono rozciągnięte pomiędzy sztycą, a tutaj właśnie kierownicą. No i jego zadaniem jest to, żeby zabezpieczać mostek, śruby, wszelkie jakieś łączenia. Tutaj jeżeli chodzi o owijkę na przykład, po to, że jeżeli z Was kapie, żeby nie kapało na te wszystkie połączenia, na te śruby i tak dalej, a żeby to wszystko wsiąkało właśnie w materiał. Nie bagatelizujcie tego, bo ta sól z tego potu, kiedy wysycha, robi po prostu masakrę z tymi kierownicami. To, co mechanicy pokazują, co znajdują właśnie pod owijkami, no to naprawdę woła o pomstę do nieba. Dbajcie o to, bo szkoda wymieniać całą kierownicę na przyszły sezon. Ręcznik jakiś do wycierania się też nie będzie głupim pomysłem. Kolejna rzecz, jaką polecam, to jest taki właśnie uchwyt na tablet. Możecie go sobie zamontować właśnie na kierownicy. No i w ten sposób używać sobie właśnie aplikacji Zwift, czy tam rouvy, czy jakiejś innej. I teraz ktoś zapyta, gościu, po co ci ten tablet, jak ty masz rower w salonie przed telewizorem? <laughs> A i tu niespodzianka, bo ten układ stoi tutaj tylko na potrzeby nagrań, żeby to jakoś wyglądało. Mamy żony i partnerki, kochają nas, nie do końca rozumieją, ale jednak taki rower w salonie na całą zimę, myślę, że w większości przypadków byłby przeginką. Dlatego ja trenuję, ja to mam postawione u siebie w biurze, mam taką naprawdę jaskinię totalnej nerdozy. Niestety nie jest to aż tak atrakcyjne wizualnie, żeby tam nagrywać cały materiał, także tymczasowo rower sobie postawiłem tutaj. No i pamiętajcie, że niestety ten trenażer trochę miejsca zajmuje, szczególnie w tym wszczepionym rowerem na stałe, także trzeba to sobie wygospodarować. Jeżeli chcielibyście za każdym razem nakładać i zdejmować rower, to polecam przemyślenie właśnie tej opcji z tym Zwift Cogiem. Ewentualnie, jeżeli chcecie mieć normalną zębatkę, to dokupcie sobie drugą, żeby nie odkręcać za każdym razem z koła i nie przekładać tej jednej, a żebyście jedną mieli na stałe na kole waszym, a drugą na stałe na trenażerze. Ciuchy rowerowe czy są potrzebne? No można. Większość osób chyba nawet jeździ w takich bibsach, czyli tych specjalnych spodniach właśnie z wkładką, żeby było trochę wygodniej i komfortowo na długim dystansie. No ale nie jest to potrzebne, umówmy się. Możecie sobie jeździć w swoim domu w różnych krótkich, wygodnych spodenkach, nikt tego nie sprawdza, nikt was nie widzi. To samo z kaskiem. Można jeździć bezpiecznie oczywiście bez kasku w domu, też nikt tego nie sprawdza. Można też sobie dokupić całe takie platformy rowerowe, żeby nie przekładać roweru, a mieć taki coś a la rower, taką ramę powiedzmy, która stoi bez przedniego koła, bo to przednie koło też jest niepotrzebne.
Sky is the limit. Jak chcecie, to możecie i 15 koła w to wszystko wrzucić. Tutaj zabawa jest naprawdę przednia, jak ktoś ma kasę, no ale też bez przesady. To, co Wam pokazałem, w zupełności i tak Wam wystarczy. Aczkolwiek są też droższe trenażery, na przykład takie imitujące pochylenia na boki. Tutaj tego nie ma, bo to jest jednak wszystko na sztywno zamontowane. Są też takie imitujące na przykład przyspieszanie, kiedy ten rower się też przesuwa, buja lekko w przód i w tył. Wtedy możecie poczuć bardziej właśnie ten efekt taki przyspieszania, szczególnie jak na przykład jeździcie na stojąco. No jest to fajny dodatek, ale moim zdaniem mimo wszystko nie warty dopłacania tych kolejnych tysięcy ponad to, co jest naprawdę niezbędne. No więc myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Takie najważniejsze informacje dookoła trenażera myślę, że Wam przekazałem. Dajcie znać, czy temat Wam się podoba i czy chcecie jego kontynuacji, bo mam kilka pomysłów. Mogę na przykład nagrać odcinek o Zwifcie, o najpopularniejszej aplikacji, pokazać Wam, jak ją skonfigurować i jak wycisnąć z niej maksimum. Ten odcinek powstał też dzięki współpracy ze Sprint-rowery.pl. Przypominam, że jeżeli chcielibyście kupić trenażer, wpadnijcie do linku w opisie tego filmu. Tam znajdziecie najnowsze modele i też pewnie jakieś promocje. Więc dziękuję za Waszą uwagę. Jeżeli ten materiał obejrzeliście do końca, dajcie znać, co sądzicie o trenażerze, czy sami jeździcie i jakie macie rady dla początkujących. A ja mam dla Was nasze klasyczne badanie statystyczne. Napiszcie proszę w komentarzu hasło chomikowanie, no bo wszyscy jednak w tą zimę chomikujemy i ja wtedy będę wiedział, że ten odcinek obejrzeliście do końca, za co dziękuję. Zapraszam do subskrypcji, do oglądania kanału o technologii, kanału o domu i do słuchania podcastu o technologii, więc do zobaczenia w kolejnych materiałach.